Ps, ps. Jeżeli nie zostawiliście lajka i subskrypcji oraz dzwoneczka i nie zostawiliście komentarza, to zróbcie to w tym momencie. A ja was zapraszam na kolejny odcinek. Witam was z tej strony Haunted. Kolejny odcinek. Już otwieram te drzwi. Tak, tam jest psychopata? Telepata, przepraszam. <laughs> Nie to słowo. Zawsze się może zdarzyć. I on nie zabija ludzi, tylko prawdopodobnie przejmuje nimi kontrolę. Jak w poprzednim odcinku wiemy, się zastanawiam, czy ich uratujemy jako ludzi, czy na przykład... O, siemano.
Coś tam pluje!
Otwórz drzwi ze szklarni. Mam mało HP, więc sobie wezmę to. Okej, to weźmiemy sobie to. On właśnie chyba został jako... O. Okej. I sobie weźmiemy powiedzmy szóstkę. Promień Q. Ten promień Q jest powalony, więc on powinien sobie z tym telepatą poradzić. O kurde! O kurde! O fuck! Ale mnie wywalił! O fuck, dobra. Dwie apteczki muszę zużyć. Jak mi ten telepata wywalił? Gdzie on jest? Gdzieś z drugiej strony. Aha. I co, telepaty już nie ma? Czy w jaki... Gdzie on jest? On jakoś mi uciekł? Bo jestem ciekawy, czy ja mogę tego typa uratować, jeżeli telepata zabiję wcześniej. Telepata, on jest na zewnątrz. O! No, siema. Ty szmaciarzu. Co ty myślisz, że możesz sobie ludzi tak ozbie? O! U23 zabieramy mu. Pistolet stał się potężny. Znaczy, zawsze był potężny, ale aha. No już bardziej się nie mogłeś rozwalić na większą ilość. Noż, fuck me. Dobra, gdzie był ten człowiek? Aha, oni chyba umarli, czyli nie... A oni byli już zwłokami, czyli nawet nie musiałem ich zabijać, tylko rzeczywiście wystarczyło, że telepaty się pozbędę. To sobie weźmiemy, bo to jest jako źródło, albo możemy to zjadać, albo byśmy to po prostu sobie do recyklera włożyli. Tu jest więcej ciał. Nie, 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 nie. Ja chciałem zrobić tak i tak. Kurde, znowu nie ma miejsca. To jest po prostu... Gdzie ja mam jakiś recykler? Come on, szklarnia, zasobnik z operatorami. To sobie podejdziemy do tego zasobnika z operatorami. Wprowadź hasło, ja sobie to odblokuję. Mam nadzieję, że to jest ten typ, który mi naprawi zbrojkę. I lecimy dalej. No kurde, ja potrzebuję recyklera, bo ja tutaj miejsca już nie mam. Wytyfy. Potrzebuję sobie ulepszyć kombinezon i to jak najszybciej. Po pierwsze, że mniej obrażeń będę dostawał, po drugie będę miał więcej miejsca. Okej. Okay. W 2 minuty żeśmy sobie z nimi poradzili. Tak. Wykrywacz mimów V2. Regulator ciśnienia wody. Nie wiem, co tu powinien zrobić. Wykrywacz mimów. On... O! Pozwala wykrywać ukryte mimy i większe mimy. Okej.
Doktor Yu.
Siemano.
Skanowanie.
Co mi ty naprawisz?
Obrazowanie neuronowe wykazuje potencjał psychoaktywny na poziomie bliskim maksymalnemu.
Co?
Chwila! Dobra. To możemy sobie... Nie możemy tego nic zabrać. To mnie już zaczyna irytować. Mamy tu jakiś może ogólny hol, w którym bym mógł sobie do recyklera wrzucić, albo wiecie co, wrócimy się po prostu tam i sobie w bezpiecznym miejscu sobie po prostu to wszystko odwalę, odpuszczę i przemielę na zasoby, ponieważ nie żeby coś, ale... Gdzie my wychodziliśmy? Którędy my wychodziliśmy? Okej. Nie żeby coś, ale mi się nie uśmiecha przechodzić przez to całe i później wpieprzyć się na tego grubasa. A on był potężny, naprawdę wyglądał potężnie. Okej, to mamy tutaj. To, co możemy, to oddajemy tam. To możemy oddać, to też możemy oddać. Czy coś jeszcze możemy oddać? Chyba nie, resztę sobie zużyję ja sam. Okej, mamy wszystko dobrze. Dobra, weź mi to przetwórz. Wszystko sobie rozbierzemy i zobaczymy, czy mogę na przykład neuromoduły zrobić, albo coś innego. Amunicji do pistoletu też mamy trochę mało. Ale neuromodów nie możemy zrobić, bo nie mamy części z kosmitów, więc sobie zrobię naboje 9 mm. No. Naboje 9 mm sobie tutaj zrobię. PogChamp. Mamy ich 30. Zrobimy jeszcze raz, bo jednak tego pistoleciku ja trochę używam i się okazuje, że on tutaj teraz jak jest ulepszony, on jest całkiem potężny, więc nie widzę problemów, aby z niego korzystać, a amunicję z niego też dosyć szybko znajdujemy, więc on jest tak naprawdę naszą podstawową bronią i bardzo przydatną bronią. Bardzo, bardzo przydatną. Czy tamtego typu mogę Phantom? Nie. Czego mogę jeszcze jakoś czegoś zeskanować? Zaraz sobie zobaczymy. Siemano. Na pewno ciebie bym chciał naprawić, bo ty mi się tutaj przydasz. Siemano. Strzelba 50%. Mogę się naprawić, wzmocnij. Części zamieny, mogę go wzmocnić. O. Nie wiem, czy to było opłacalne, ale wreszcie go sobie wzmocniłem. Gdzieś tu jest ten wielki grubas, więc powinienem się go strzec. Jak on gdzieś tutaj będzie łaził. Jestem pewien, że prędzej czy później na niego trafimy. Ale dopóki ja nie muszę na niego trafiać, to wiecie, to ja wolę sobie dookoła przechodzić i się z nim nie klepać jak głupek, bo jestem pewien, że ja bym umarł szybciej, niż by mi się mogło nawet wydawać. Okej. Tutaj mamy... Okej, ja się przestraszyłem tego robota. Tutaj mamy jeszcze parę rzeczy do zebrania. Na pewno to sobie pozbieramy. Bo więcej HP sobie będę mógł odnowić. Bo, by the way, propos HP zaraz sobie prawdopodobnie odnowię. Pomidorki to sobie pozbieramy. Wyłącznie te po prostu rzeczy wsadzę do recyklera, tak jak mówiłem wcześniej, i one będą... O, zestaw zebrający, regulator ciśnienia, fajnie. To sobie wszystko to, co mogę, pozbieram.
Tutaj też coś jest, jakieś owocki. To sobie też pozbieram. Bo tak jak mówię, one leczą po 5 HP, ale ich jest całkiem dużo na tych drzewkach, więc to arboretum mi się bardzo, bardzo podoba. Bo on za darmo leczenie i nie ma z tym żadnego większego problemu. Okej, tutaj, tutaj, tutaj i nawet podczas walki one są użyteczne, więc to tym bardziej. Dobra, tutaj chyba wszystko pozbierałem. Nie ma raczej rzeczy, której nie mógłbym zebrać albo którą bym ominął. To zebrałem, to zebrałem, to zebrałem. Regulator ciśnienia i tamto chyba też są zebrane z tego, co kojarzę. Regulator ciśnienia. Widzicie, to mam takie już dwa takie złote rzeczy. Jestem ciekawy, do czego one są. Mam tutaj coś tego, napęd, ale tego nie mogę. Układ psychiczny. Tutaj też, neuromody, mam jeden. No dobra, lecimy dalej. Ja włączę sobie, o właśnie, wiem co zrobię. Naprawię sobie zbrojkę, części zamienne nie. Zestaw kombidełek, czy jak to się nazywa? Okej, nasza zbrojka już jest naprawiona, więc sobie lecimy do głównej windy. Tutaj ten kompleks jest tutaj duży. No. Gdzie zabiłem naszego grubaska, naszego... On gdzieś tutaj umarł. Tutaj widzę, że jest jakieś ciało. To sobie ciebie, typie, rozbierzemy i weźmiemy rzeczy. Fantom jest tam. Ciebie naprawiłem. I to są kolejne te rzeczy. Pójdziemy sobie na lewo, wiecie? Bo chyba z lewej... To były te wieżyczki. Nie wiem, jeśli tu jestem przestraszony. Z lewej strony chyba chcieliśmy przyjść. Tak, z lewej strony chcieliśmy tutaj przyjść. Ja bym to w sumie... To sobie otworzymy, żebyśmy w razie czego mogli mieć skrócik. I bardzo fajnie mi się to podoba, jeszcze się tylko wyleczę. To pojedyncze sobie zużyję, bo tego pojedynczego nie potrzebuję aż tak. A to co mamy 20 takich jakichś nasionek. O, to sobie zużywamy wszystko. No, zjedz tą. Kurde. Denerwuje mnie to, że albo muszę klikać, albo G. W sumie używanie G jest o wiele lepsze. Dobra, zapomniałem o tym totalnie, sorry. To sobie wrzucimy tutaj. Tak, to jest, jestem monotonny tutaj, ale przepraszam was bardzo, ale nie wiem co... Tutaj dalej, okej. Nie chcę na grubasa wrzucić się, okej? Znaczy wrzucić się, trafić na grubasa, bo... No nie oszukujmy się, to jest podobnie coś jak pewnie świnka z Outlasta. Kto wie, to pozdrawiam. Która jednak jest dosyć silna. Oczywiście na końcu ginie, ale... Nie zmienia to faktu, że jest cholernie silna. Główna winda, do głównej windy sobie podejdziemy.
Tu jest medbay. O! To jest nasza mała klinika, ale to daje. Projekt antyradów mamy, fajnie, apteczka. Coś tutaj jeszcze jest? Chyba niezbyt. O, to możemy przenieść. Fajnie. Dobra, gdyby nie miał siły, to by był troszeczkę problem.
Prośba o nowego operatora.
Operator, który nas uleczy, jest PogChamp, a to sobie otworzymy do góry. Bo...
Operator Transtaru klasy medycznej Piramida
Okej.
Dzień dobry, Talosie.
490 gotów do działania.
Bezpieczeństwo na pokładzie Talosa 1 to nasza wspólna odpowiedzialność.
Proszę odsunąć się od przejścia.
Wszelkie prośby o pomoc i uwagi wysyłajcie na adres ochrona@transtar.talos.
Skan ukończony. Dostępne
O, coś mi się odblokowało? Absorpcja eteru, nie, to jest fantom eteryczny. Tutaj nie będziemy wchodzić. Znaczy pewnie tutaj będziemy musieli od windy tak czy siak wejść. Ale jak na razie nie musimy. Aha. To jest fake. Aha, czy jednak do windy tak czy siak pewnie będziemy musieli tamtędy wejść. Przejść do Hall Talosa. O, czyli główna winda już działa. Dobrze widzę? Czekajcie, sobie zobaczymy tutaj. Okej. Zestaw komputerowy to sobie zalepimy. Tak, to jest fantom eteryczny, to ja sobie go... Siema, typie. Na mnie się nie patrz. Ja ciebie tylko zalepię. O, właśnie. I weźmiemy sobie pompkę i strzelimy ci z bardzo bliska w twarz. Łatwo. Dwa strzały, trzy, sorry, dwa strzały z pompy, jeden strzał z pistoletu i jest po typie, więc oni nie są wcale tacy silni. Mówię, ulepszenie na... Fajne rzeczy tutaj miał. Ulepszanie siły broni palnej. Mogłem zrobić to o wiele wcześniej. Jeżeli to jest takie OP oczywiście. Okej, tutaj wróciliśmy się, tak, tutaj wróciliśmy się, to jest po prostu zrobiliśmy obejście wokół. Zwykły drut, to sobie weźmiemy, tutaj jakieś rzeczy. Stamtąd żeśmy wyszli, tutaj nic nie ma. Ha, od głównej windy tutaj naprawdę też było rozwalone. Nie zauważyłem tego. Okej, przejdziemy sobie tutaj. Tutaj też sobie pewnie coś weźmiemy, jakieś rzeczy pewnie będą. Bo będą, prawda? Nie przyszedłem tutaj na marne. Optymalizator energii. Co to jest optymalizator energii? Zmniejsza koszt psi energii. No to jest taki bajer. Nie wiem, ja z psi nie korzystam aż tak bardzo. Bo ja idę troszeczkę pod inny buildzik. Ale kto wie, jeżeli będę miał wszystko wymaksowane, to może wtedy, może wtedy. Dobra, mamy iść do archiwum tak czy siak. Ale ja bym sobie chciał zjechać główną windą w dół i zobaczyć, czy jeżeli zjadę główną windą w dół, to czy będę mógł do góry w nią wjechać. Bo jeżeli <laughs> będę musiał iść tutaj na piechotę, to nie będę szedł na piechotę, po prostu sobie wczytam zapis. Mam nadzieję, że mi się nic nie zbaguje.
Mogłem na mapie sprawdzić, bo na mapie, jeżeli sobie odblokujemy przejścia, to nam się takie czerwone kreski pokazujące, skąd dokąd możemy przejść, zamieniają na białe. Czy tam szare. I wtedy to pokazuje, że hej, możesz wrócić. No. Okej. Ładuje się coś. Chyba główny hol się ładuje. Jakby było fajnie, co? Mielibyśmy już dużą część stacji odkrytą i byśmy się w sumie zbliżali już tutaj do końca gry. Zbliżamy się. Okej. Problemy z windą. Arboretum, ale gdzie my jesteśmy? Hol Talosa.
Rodzaj tyfona. Z tego, co mogę stwierdzić, to on jest źródłem problemów z windą.
Aha.
Fantom, którego uwolniłeś w psychotronicznym, miał podobne.
Kurde. Co? Ja nawet nie ogarnąłem, co się stało. Ja wyszedłem i od razu mnie zaczęli, nie dość, że tutaj mi gość nawala, to jeszcze tamten mnie zaczęli na telepata atakować. Wiele celów, weź mi to napraw. Ale to jest full wykorzystane.
To nieznany rodzaj tyfona. Z tego, co mogę stwierdzić, to on jest źródłem problemów z windą.
Okej.
Fantom, którego uwolniłeś w psychotronicznym, miał podobne umiejętności zakłócające, ale ten jest chyba potężniejszy.
Okej.
Przeskanowanie go pozwoli ci
Zdalna manipulacja, pokaż mi to, zdalna manipulacja. Jesteś w stanie odbierać oddalone przedmioty i korzystać z urządzeń w promieniu 30 metrów. O fuck, dobra, ja już wiem, co to są za miejsce, co to jest, jakiego typu miejsce. To jest miejsce typu, że masz jednego silnego wroga, broń wyłączona. Mhm, fajnie. Jak... Przepraszam bardzo, jak ja mam tutaj się... Typ mi wyłączył broń. Jak ja mam z nim walczyć, przepraszam bardzo. Przecież ja na tej piance polegam. Technopata. Pokaż mi status, no jesteś typie wrażliwy. Chyba to patrzyłem wcześniej, ale... Telepata. Ogień, fala energetyczna.
rodzaj tyfona.
Wabik na tyfony, ładunek IM.
Z tego, co mogę stwierdzić, to on jest źródłem problemów z windą.
O! Fala negacyjna, sorry.
Fantom, który
Okej. Teraz sobie wezmę tak. Transmitter fali negacyjnej. Uleczę się i czekajcie, ja wam zaraz pokażę, o co mi chodzi. Ja sobie to uleczę się. Okej.
psychotronicznym miał podobne umiejętności zakłócające, ale ten jest chyba potężniejszy.
To sobie rzucimy tutaj.
Przeskanowanie go pozwoli ci zrozumieć więcej.
I strzelamy do typa. Do tych. O. Fuck, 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 fuck. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. O. Podoba mi się to. Okej, to mi się też podoba. Siema. Szybko was hakuję. I pokczam. Jak sobie ich zhakujemy, to w tym momencie one będą działały dla nas. I będą tam tego technopata atakować.
F? 8 sekund, dobra, na spokojnie. Jeden i zaraz będzie drugi. I będę miał dwóch, którzy będą jego atakować. Z. Udane hakowanie. No to są to spawacze i oni są spoko. Hakuj, hakuj, hakuj. Okej, dobra, nie muszę ich wcale niszczyć. To jest o tyle dobre. Nie wiem, ja musiałem wcześniej tylko, musiałem jego wyłączyć, wiecie, jego zdolności, żeby sobie odblokować to i wtedy sobie z nim spokojnie atakujemy i to nie ma żadnego problemu. Okej, przechodzimy na dół. A te wielkie skurwysyny są denerwujące. A przynajmniej jest jakieś inne wyzwanie, tak? Znaczy, ogółem jest jakieś wyzwanie. Weźcie tylko się już odblokujcie. Ja cię przeskanowałem, typie? Nie.
Skan ukończony.
Aha, dobra. No to fajnie.
Dostępne nowe funkcje.
Dobra. Technopata. Nie, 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 nie. Robociki, weźcie, wstańcie, zacznijcie go atakować. Typy. O, po 17 dostaję, dobra, fajnie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Skan krytyczny.
Uff. O Jezu, dobra, typ umarł.
Dobra robota. Winda znowu odpowiada. Ten tyfon przejął sprzęt i nawet oprogramowanie zarządzające systemem aż do poziomu kodu maszynowego.
Jesteście kurwa useless.
Przeprogramował go w pośpiechu. Fascynujące i przerażające. Mogę naprawić kod. Powinieneś móc korzystać z windy.
Fajnie, przyda mi się.
Używaj windy, gdy będzie trzeba szybko poruszać się pomiędzy trzema głównymi pokładami Talosa 1.
Mhm. Oni są useless, totalnie.
Zatrzymuję się w holu i na dole, w sekcji podtrzymywania życia.
Sorry, że się nie odzywam, ale po prostu typ mnie tak przeraził. A, może byś mnie uleczył, typie, co? Aha, no ja nawet nie chcę uleczyć. Fajnie.
Alex, do cholery, poczekaj! Szyfruję resztę.
Co? Co? Jakiemu pacjentowi przydałaby się amputacja? Drzwi. O! Arboretum Home podtrzymywanie życia, czyli mapa stacji. Czyli to mam już odblokowane, okej. Jak to mam w takim razie odblokowane, to lecimy sobie do Arboretum. Otwórz mi drzwi, bo my w Arboretum ogółem jesteśmy, tylko musimy tamtędy wyjść, tak? Wybrałem to Arboretum, dobra. Sorry, że się nagle zamknąłem na jeden moment, ale po prostu zacząłem słuchać i dlaczego ty mnie nie chcesz... Chłop mnie nie może naprawić. Fajne jest to, że to przeciwnicy, którzy są trudni, ponieważ oni nam wyłączają niektóre rzeczy, tak jak tutaj no bardzo na piance ogółem w tej grze się bazuje, no to ci przeciwnicy ci wyłączają piankę i zadają duże obrażenia, a jeszcze te gówniaki nie chciały się odblokować, więc w sumie to polegało na tym, że na dużej mierze na farcie leciałem. Okej.
Co ja tutaj mogę wykorzystać? To sobie zjemy, to sobie zjemy, to sobie zjemy. Coś mogę jeszcze sobie zjeść? Pomidorki sobie opieprzę. O, i fajnie. Nie mam amunicji do... Nie mam amunicji do... Siema. Do czego? Do pistoletu. Mi się to nie podoba. O, nie widziałem ciebie wcześniej.
Wszystko poszło dobrze?
Ostatecznie tak. Musiałem chwilę poczekać. Dwóch dupków z działu sprzedaży wybrało właśnie ten moment, by stać pod dzwonkiem alarmowym i palić cygara.
A więc towar opuścił Talosa. Klienci się niecierpliwią.
Tak, właśnie wysłałem ostatni transport. Rankiem czasu pacyficznego powinien być na ziemi.
Dobrze. Po jutrzejszej zmianie zostawię ci kolejną paczkę.
Miejsce?
W holu. Zakładam, że działa.
Jasne, że działa. 3 stuknięcia kluczem wystarczą. Do jutra wszystkie skrytki będą tak działać.
Uroczy jesteś, gdy widać w tobie dumę z twoich gadżetów.
Nie traktuj mnie jak dziecko, Lili.
Okej. Dobra. Ci jak się tam denerwują na siebie. Ale spokojnie, grubasa nie widzę nigdzie. Więc chyba na razie jesteśmy bezpieczni. Tutaj jest... Dobra, tu jest zwykły fantom. Więc tutaj się nie ma co bać. Aż tak. Siemano. Okej, bierzemy pompę. Raz. Wow! Zwykłe fantomy na raz chodzą. Warto wiedzieć. Aha. Oni mnie szybko tak nie ogarną. Aha. A tego fantoma sobie tak zdejmiemy. Siemano. Łatwo. Nie wiem, fajnie, że te fantomy na raz schodzą. Gdzie my wchodzimy? Kurwa, jakie to jest wielkie! Ja sorry, że to ciągle powtarzam, ale to wszystko jest po prostu ogromne. No patrzcie na to, kurwa. Gdzie my jesteśmy? Tego typa nie widziałem. Strzelba, <laughs> za mało miejsca. No nie, nie wierzę, no. To jest po prostu boom. No, kurde. O. Dobra, strzykawka psi. Dobra, Talos 1. Czas 7 PM. Co to jest? Kwatery załogi, to jest zablokowane, a do kwatery załogi miałem się dostać. Okej, czy tu pewnie klucze będę potrzebował? O, bagaże, siema. To sobie wezmę. A jeżeli tutaj nie mogę z niego strzelby zabrać, to czekajcie. Mogę coś na przykład rozmontować. Aha, bo ja mam full EQ już. To jest powalone. Zdemontuj. Weź mi to zdemontuj i mi to zjedz. Okej. Wezmę sobie strzelbę. Więcej nie mam. Idę to wszystko rozmontować i idę się tutaj powrócić. No już, what the fuck? To jest za duże. Ta gra jest naprawdę, znaczy ta mapa jest ogromna. Ja mówiłem, że mieliśmy w grach większe mapy. No to ta chyba... Znaczy...
Dużo latania jest. Okej, tu mnie storage room, tu mnie nie wpuści do storage roomu. Dobra, to my sobie lecimy tam. Gdzie? Tam byśmy mieli na górę iść, ale to jestem pewien, mam jakieś takie przeczucie, że tam byśmy grubasa spotkali. Tam na razie nie chcemy iść. Nie, nie chcemy tam na razie iść. Dobra, tak jak mówiłem, dziękuję wam za oglądanie z tej strony Haunted. Ja sobie tu jeszcze niektóre rzeczy ogarnę solo, poza odcinkami i będziemy szli zapewne do grubasa, który nam spuści sromotny wpierdol. To by było na tyle. Do widzenia!